Witam Cię, Dorotka, bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję, że zgodziłaś się odpowiedzieć na kilka pytań. Dzisiaj dobiega końca nasz trzydniowy kurs w Akademii Hipnoterapii, kurs podstawowy. Chciałam się Cię zapytać, co to się takiego podziało, wydarzyło, że zdecydowałaś się dołączyć do tego kursu?
Świetne pytanie, ponieważ jestem człowiekiem bardzo, bardzo mocno stojącym na ziemi i w badaniach naukowych i w ogóle w takiej bardzo konkretnej rzeczywistości, jako matematyk, przy okazji też psycholog. Ale, ale rzeczywiście nie przypuszczałam przez długo i długi czas swojego życia, że mnie skusi coś takiego jak kurs hipnoterapii.
I wydarzyło się.
Ale wydarzyło się, ja myślę, że to się wydarza już od dłuższego czasu, że taka otwartość na, na w ogóle nowe rzeczy i, i takie, które mogą pomagać. To, na co mam uważność, to na to, żeby nie szkodziły, czyli, ale zdarza się to też w każdej dziedzinie, czyli w bardzo dobrze zbadanej psychoterapii też się zdarza szkodzić, jak ktoś nie jest w pełni wprawiony. Więc tak, chciałam poznać nową technikę, nowe metody, bo to głównie też jest to. Tam nie ma żadnych rzeczy, które, a właściwie bym powiedziała odwrotnie, pozytywnie, czyli są, jest to oparte, to jednak cała hipno, to, ta hipnoterapia po tym kursie, czego się dowiedziałam, jest oparta na rzeczywistych, zbadanych rzeczach, tego jak działa nasz umysł, jakie ma możliwości.
Mhm.
I wydaje mi się to świetną metodą, szczególnie metodą wspierającą różne inne techniki.
A powiedz, jak to się stało, że wybrałaś akurat Akademię Hipnoterapii? Na rynku jest wiele szkół. Jak, jak z nas znalazłaś, jak do nas dotarłaś?
A szukałam, <laughs> szukałam i sprawdzałam. To już jakiś czas robiłam. Niekoniecznie sprawdziłam wszystkich, bo przecież nie mam żadnych, nigdy nikt nie ma takiej pewności. Szukałam jakoś blisko Warszawy, to prawda, że gdzieś tam zawężenie takie, co ostatecznie nie jest fizycznie blisko Warszawy, <laughs> ale, ale tak, to było pierwsze, pierwszym kluczem.
Mhm.
Natomiast najważniejszym, takim super ważnym było to, czy, czy gdzieś w opisie metod tych hipnoterapeutycznych, czy nie ma pseudonauki. No i u was nie było wcale. <laughs> I to się potwierdziło na tym kursie, więc tym bardziej jestem bardzo zadowolona, że to się mogło tak odbyć.
Mhm. Powiedz, co najbardziej Ci się podobało na kursie?
Och, jak tu dużo rzeczy mi się podobało. <laughs> e, praca z wyobraźnią to jest w ogóle absolutnie podstawowa, wspaniała rzecz. E, Przecież bardzo dobrze zbadane jest w psychologii, że nam się objawiają emocje nie tylko w rzeczywistych zdarzeniach, ale również w wyobrażeniu tych zdarzeń albo w przypominaniu, odtwarzaniu. W związku z tym to, co można, jeżeli można to odtwarzać, to można również zmieniać, można również modyfikować. I to jest w sumie tak ideologicznie bardzo prosta metoda i bardzo piękna. A te narzędzia też są takimi, te, które do tej pory poznałam, bo liczę na to, że poznam ich więcej, bardzo pięknie pomagają w tym, żeby samemu sobie pomóc i też bardzo ładnie uświadomić sobie, że to wszystko, co mamy, jest w nas. Bardzo często ludzie, bardzo często nazywają na przykład ty mnie zezłościłeś, to, to mnie przestraszyło, ktoś tam zrobił mi coś, czyli mają taką bardzo łatwość dużą i naturalną, naturalną potrzebę znajdowania przyczyn zewnętrznych swoich emocji, swoich zachowań.
Mhm.
A uświadomienie sobie, że to jest wewnątrz nas, jest intelektualnie trudne. To znaczy można to wiedzieć i w dalszym ciągu tego nie odczuwać, a metody, które poznałam u was, pokazują bardzo ładnie, że to jest, że to w nas wewnętrznie to wszystko się przetwarza.
Wtedy zdobywamy do tego dostęp, bo mamy wpływ na siebie zdecydowanie większy niż na to, co się dzieje na zewnątrz. Okej, czyli um, to podobało Ci się najbardziej na kursie. Czy jeszcze coś jest godnego uwagi, co...
Na pewno jest dużo więcej, ale to jest chyba w mojej pamięci w tej chwili, we wrażeniach, których mam dużo, <laughs> najbardziej.
Mhm. Mhm.
Ludzie mi się też oczywiście bardzo podobali, bardzo to było e, ładne, dobre doświadczenie.
Mhm.
Podobał mi się sposób prowadzenia przez was tego kursu. On był intensywny oczywiście, ale bardzo, bardzo dobry. Ja może powiem jeszcze jedną taką swoją zupełnie prywatną rzecz. Ja jestem absolutną sową w sensie spania. Śpię w ogóle w innych godzinach niż większość ludzi. <laughs> Wiem, że jestem w mniejszości, ale jestem nocnym człowiekiem, a te, kurs, te, te, te wszystkie trzy dni się zaczynały od ósmej, od dziewiątej lub nawet od ósmej. I nie przeszkodziło mi to w niczym, to znaczy czuję się bardzo dobrze. Jest świetnie. <laughs> Czyli daje się to też pogodzić, <laughs> tak.
Pogodzić jakoś. Mhm. Powiedziałaś, że szukałaś kursów w Warszawie. No my jesteśmy e, jakieś dwieście kilometrów od Warszawy. Jak oceniasz, no, no bo to jest też kategoria decyzji, że jednak zdecydowałaś się na kurs wyjazdowy. E, I na ile uważasz, że to była dobra decyzja?
Uważam, że była świetna. Myślę, że w ogóle myślałam, jak myślałam o tym, to sobie pomyślałam, no ostatecznie pójdę na kurs na miejscu, jeżeli będzie. Czy, bo nie, niekoniecznie, że w Warszawie, ale że, no, że na przykład w innym mieście, gdzie będę miała gdzie zanocować, ale z dojazdem, z dojściem do, do, do tego miejsca. Natomiast bycie w tej samej przestrzeni Ma ogromne plusy. Sama o tym wiem, bo wiem, jak to działa też w innych miejscach, jak też czasami zdarza mi się prowadzić warsztaty, więc, więc wiem, że to jest super i dlatego też byłam bardzo zadowolona. Ten koszt dojazdu jest niczym w porównaniu z plusami, które były z tego, <laughs> że mogłam być tutaj z wami.
Cudownie. A powiedz, masz duże doświadczenie, sama prowadzisz zajęcia.
Z wszystkimi.
Mm. Dla kogo jest ten kurs?
Ten wasz kurs.
Tak.
Ja myślę, ja mam taką, takie, takie wrażenie, że on najbardziej pasuje do osób, które um, bardzo mi pasuje do psychoterapeutów w ogóle, do psychologów. Też pewnie dlatego, że w domku byłam z dwiema psycholożkami i w ogóle wszystkie trzy jakby miałyśmy wspólne, um, wspólne, wspólne doświadczenia, wspólną wiedzę, nurty. E, więc to niewątpliwie do wszystkich, ale to, nie, to się nie zawęża, do wszystkich osób, które pomagają, w jakiś sposób chcą pomagać ludziom, dostają nową metodę. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. E, też widzę, że jak prowadzicie to, czyli jak uczulacie ludzi na to, że to trzeba mieć trochę doświadczenia, trzeba wiedzieć, jak to wszystko poprowadzić, bo takie też mam wrażenie podstawy psychologii są niezwykle przydatne, żeby wiedzieć, jak nie zaszkodzić. Bo wszystkim można zaszkodzić młotkiem, gwoździem. <laughs> Więc tutaj tak to takie, takie doświadczenie pomocowe wydaje mi się super ważne. Taka uważność na drugiego człowieka w ogóle.
Mhm.
To dla takich osób na pewno fajne.
A jakbyś miała tak trzema słowami podsumować, dlaczego Akademia? Dlaczego warto ten kurs hipnozy, hipnoterapii zrobić u nas? Takie trzy akcenty. To co by to było?
Solidne, bardzo dobrze opisane. Muszę dodać czwarte. Z bardzo dobrymi podstawami to dołożę do drugiego i w świetnym stylu przeprowadzone w całości.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.
Akademia Hipnoterapii. Dołącz do nas.